Witam wszystkich w Dębkach. Dziś spotykamy się na warsztatach Zamaluj Kaszuby. Są to warsztaty dofinansowane z Narodowego Centrum Kultury, program EtnoPolska, edycja dwa tysiące dwudziesta druga pod nazwą Tu jest nasza ziemia, poznaj kulturę Nordy. Celem warsztatów jest przede wszystkim przekazywanie kultury, tradycji, zwyczajów kaszubskich, a także integracja i łączenie pokoleń. Na dzisiejszych warsztatach uczestnicy tworzyć będą magnesy na kawałku drewna, namalują wzory z elementami kaszubskimi, które ubarwione zostaną odpowiednimi kolorami charakterystycznymi dla naszego regionu.